Witajcie, zapraszam do rozkładu o miłości, o uczuciach. Odnośnie tej specyficznej osoby, tego kogoś ważnego dla Was, o kim myślicie, co ten ktoś czuje i co go blokuje względem Ciebie, względem tej relacji, no, że jest tak jak jest, więc jaka tu jest blokada. Trzy opcje, wybierzcie sobie jedną z kart. Ja zaczynam od tej opcji. Przypominam krótko, rozkład jest ogólny, nie dla wszystkich. To jest dla ogółu, więc nie będzie rezonowało z każdym z Was i może rezonować częściowo z niektórymi, albo no w ogóle wiadomo, bo to nie rozkład jest prywatny, więc proszę to mieć na uwadze i proszę o dystans. Dobrze. Przechodzę do konkretów. To będzie taka... Ja prosiłam o taką informację, na co te karty chcą zwrócić uwagę, o czym Ci powiedzieć w tym momencie odnośnie tych uczuć i tej blokady, więc zobaczymy. Dobrze. Grupa pierwsza. Taki jest zmieszany w tym wszystkim i tak nie wie w zasadzie, co powinien zrobić. Bierze tą sytuację na takie przeczekanie. Myśli, że może tutaj czas pomoże, może ta sytuacja się jakoś wyklaruje, coś tutaj się może, nie wiem, wydarzy losowego, niech tak będzie, jak ma być. Jesteś bardzo ważną osobą w moim życiu. Tutaj twoje pojawienie się, twoja osoba, twoja energia działa na mnie bardzo tak budująco, wzmacniająco. Tutaj jest takie połączenie piękne, bo to satysfakcja, spełnienie, takie poczucie na maksa, jest mi z tobą, przy tobie, wszystko fajnie, tylko że ja w tym wszystkim tak jak bardzo się rozpędziłem, bardzo, bo tutaj uczuciowo, emocjonalnie to zaszło chyba na taki najwyższy poziom, tutaj zdobyliście jakiś szczyt i w tym wszystkim, jak ja już tam zdobyłem ten szczyt z tobą odnośnie ciebie, to tak sobie stanąłem na tym szczycie i tak stoję, myślę i nie wiem, co zrobić i co teraz, i co teraz, bo zblokowany jestem bardzo poprzez sytuację, w jakiej się znajduję. No bo tak, fajnie byłoby z tobą, jesteś kobietą, osobą, no płeć sobie zamieniajcie. Do wszystkiego, po prostu, do wszystkiego, ze mną dla mnie kompletna, całkowicie spełniająca moje pragnienia, potrzeby, fantazje, oczekiwania, taki wizerunek partnera całkowicie, no kompletnego, wiadomo, to wszystko jest tak właściwe. Tak jakby się chciało mieć, ale sobie tak doszliśmy razem i tak się tutaj nagromadziło. Wy macie bogactwo, jest taki majątek, taki skarb wasz, ta relacja, to co przeżyliście jest skarbem. To jest bezcenne. Ta osoba zdaje sobie z tego sprawę, ma tą świadomość, wie to, czuje to. Jak to jest ważne, że tego nie można porównać z niczym innym, z nikim innym ciebie, tej relacji odnieść do niczego. To jest coś bardzo szczególnego. Takie niesamowicie ważne wydarzenie, spotkanie w życiu, które no już na zawsze tak zostanie, bo tego nie da się tak jakby wyciąć i że udać, że nie było. A zblokowany jestem bardzo poprzez sytuację, w jakiej się znajduję. I tutaj może być różnie. Może być jakiś problem <laughs> ze zmianą pracy, problem z przeprowadzką, z przemieszczeniem się, z taką relokacją. Mogę mieć jakieś problemy finansowe i chciałbym sobie z tym poradzić sam indywidualnie, nie wciągać Ciebie w to, a na to potrzebuję jeszcze trochę czasu. Mogą być, nie wiem, jakaś zmiana pracy albo wydarzenia związane właśnie takie z finansami, z pracą, które mnie gdzieś zatrzymują, obligują mnie, abym gdzieś został. Mogą być sprawy rodzinne związane z domem, w którym mieszkam, związane z osobami tam mieszkającymi, z jakimiś członkami rodziny i ze mną w tym wszystkim. Generalnie chodzi o jakieś gniazdo, o moją codzienność, o to, w czym ja żyję, jak żyję, jak mieszkam. To jest blokadą, to jest teraz taką energią, która na ten moment, pamiętajcie, na ten moment energetycznie nie pozwala mu rozwinąć tych skrzydeł i pofrunąć do ciebie, pomimo tego, że jest na tym szczycie, że tam no doszliście i tam wiecie, jak ten szczyt wygląda, jak to wszystko, jakie są widoki z niego, ho, ho, ho. Wszystko to znacie, wiecie, ale tak jakby ta energia gdzieś tam zatrzymuje, że tam, gdzie teraz jesteśmy, muszę chwilę pobyć, nie mogę zmienić tej lokalizacji, więc będę to wszystko obserwował z tego szczytu jeszcze przez jakiś czas. Tutaj nakłada się jakaś energia dwutorowości, jakiejś tej waszej odległości, takich światów, które trudno jest scalić, złączyć w jeden świat, ale wy oboje macie taką ładną tutaj wiarę. Jest taki spokój, energia Takiej silnej więzi jest coś, co rozkwitło, rozkwitło uczucie, bardzo pachnąco i tak kolorowo. Zapach, tutaj wasz zapach wam jakby jest dla was ważny i tutaj jest wiele wspomnień, zmysły poruszone są bardzo. Uczucia i to wszystko noszone w człowieku, noszone w was obojga, ale to jakby musi przechodzić przez jakiś cykl swoim tempem, z takim naturalnym się zadziewać jakby taka energia wszechogarniającego spokoju, zaufania, wiary w to, że dobrze teraz tak jest, jak jest, bo to wszystko się jakby toczy w swoim tempie i należy poczekać na coś. Dobrze, druga grupa. Co my tu mamy dla tej grupy? Ale ma bałagan w głowie, tutaj jest takie grzmoty ma dosłownie, napięcie, nerwowość. Bardzo zestresowany jest ten ktoś całą tą sytuacją. Czuje się zagubiony i czuje, że nie wie, co ma zrobić. Taki bezbronny jestem, przerażony wszystkim. Boję się o siebie, boję się jakiejś, nie wiem, rywalizacji, napięcia. Cały czas takie jakieś poddenerwowanie, ciśnienie podwyższone, taki konflikt wewnętrzny przeżywam niesamowity w związku z tobą, w związku z naszą relacją. Ponieważ emocji dużo powstało, czas płynie i tutaj czas ma znaczenie. Tak jakby on gdzieś tak płynął, płynął sobie, już go trochę upłynęło, a sytuacja jest jakaś nierozważona, nie ma spokoju, jestem cały czas w tym wszystkim mocno pochłonięty, zagubiony i nie wiem, czego chcę. Nie wiem w zasadzie, jak sobie z tym wszystkim poradzić i w jakim kierunku ta nasza relacja będzie zmierzać, więc możesz taki tu jest trochę takiego egoizmu w tej osobie, takiego niezbyt fajnego, bo jakby on tutaj się tak zabezpieczał, bo jakby może też jakieś otoczenie jest takie wymagające, oczekujące czegoś, albo boi się jakiegoś konfliktu, narażenia i tak się gdzieś zamyka, izoluje się, oddala, ponieważ sytuacja ta cała go przerasta, jest za trudna, dzieje się zbyt dużo.
Nie umiem sobie z tym poradzić i cały czas jestem taki jakiś pobudzony, nakręcony, cały czas myślę, cały czas się denerwuję, nie mogę sobie znaleźć miejsca, nosi mnie na lewo, prawo. Nie wiem w zasadzie, jak to się skończy, nie wiem w zasadzie, co ja mam w tym wszystkim zrobić. Taki jakby mały chłopiec w tym ciele mężczyzny, który nie dorósł do tej sytuacji, konsekwencji jakby się tutaj obawia bardzo i tak jakby namieszał też sam i tobie, i wokoło, i sobie, i teraz czuje taką nieporadność w związku z tym, jak to wszystko rozegrać. I najgorsze jest to, że on jakby nie ma pomysłu, nie ma wizji. To takie jakieś ego, które nakazuje mu bardziej tutaj pomyśleć o sobie, zwrócić uwagę na ewentualnie narażenia siebie na coś, żeby on tutaj za bardzo nie ucierpiał, żeby ten konflikt jego tak nie dotykał, takie niefajne to jest, bo trochę takiej jakiejś jest tchórzliwości, takiego napięcia, no po prostu brakuje tu dojrzałości, odwagi i takiego męskiego podejścia odpowiedzialnego. No nie ma takiego czegoś, bo jakby no nie, z jakiegoś powodu w tym kimś. Też blokuje go wyzwanie, któremu nie wie, jak ma sprostać, nie potrafi znaleźć pomysłu, rozwiązania, ale też jest zblokowany sam przez siebie, przez swoją energię, przez swoje poczucie nieporadności, braku pomysłu, braku takiego mocnego zdecydowania i pchnięcia czegoś do przodu, przewalenia, przerzucenia jakiejś kwestii, dokonania jakiegoś przełomu. I też ma, tak jest w tym wszystkim to zagmatwane, to jego samopoczucie, jego energia i te wibracje, które wszystkie on wytwarza, bo on taki, no niby dorosły, ale sam nie wie, czego chce i tak sam się w tym wszystkim gubię, bo w momencie, kiedy coś dostaję, robi się tak jakoś fajnie, może to ja za chwilę jestem jakiś albo z tego niezadowolony, albo wydaje mi się, że to za mało, albo mam takie oczekiwanie, że chciałbym więcej, także ciągle jestem taki głodny, ciągle mam jakieś ale, tak, no nie do końca tak, tutaj trochę w takiej negatywnej energii jest ta osoba pokazana dla tej grupy, ponieważ on jakby miał duże oczekiwania od wszystkich, od ciebie, od otoczenia, od całej tej sytuacji, a sam w tym wszystkim no, nie reprezentuje, nie przedstawia sobą takiej postawy, która mogłaby zrodzić coś owocnego, która mogłaby doprowadzić do jakiegoś pozytywnego zakończenia, dać jakiś taki no, pozytywny zastrzyk tej relacji tutaj dla Was. I taką czuję, że tak nie mam za bardzo siły przebicia, jestem taki, nie mam wiary, nie mam siły, taki jestem, nie wiem, czy taki podłamany, smutny, jakby nie wierzę, brakuje mi wiary, brakuje mi przekonania, że ta nasza znajomość, nasz związek miałby szansę na jakieś spełnienie. Wydaje mi się, że to jest poza moim zasięgiem, poza naszymi możliwościami, na daną sytuację, na to, na co mogę sobie pozwolić, jak to wszystko wygląda. Także tutaj dla tej grupy to jest bardzo dużo do zrobienia po stronie tego kogoś. I jak on sam nie potrafi usłyszeć tego, co w nim jest, poczuć tego, czego pragnie, zobaczyć tego światła, dokąd ono go prowadzi. Czuję to takie zagubienie, niepewność, lęki, stresy, to jest takie kłębiące się w jakimś bardzo emocjonalnym, takim zawiłym cyklu, i tutaj ten czas, który już jest skonsumowany w dużej jakiejś mierze i on jeszcze nadal jest taki jakby marnowany przez Was, bo może Wy macie inne trochę wyobrażenie, liczycie, że ten ktoś zrobi, a ten ktoś tak się kręci, on się tak kręci wokół własnej osi i nie znajduje tutaj siły, nie ma w sobie jakiejś takiej przebojowości, charyzmy albo czegoś, no, co pozwoliłoby mu nad tym wszystkim zapanować, uspokoić się, poukładać to w sobie. To jest bardzo trudne dla tego kogoś. Tutaj rzeczywiście potrzebna byłaby jakaś komunikacja, jakaś, nie wiem, zatrzymanie się na chwilę, takie zweryfikowanie tego, żebym ja zatrzymał się, spojrzał obok sam na siebie, na tą całą sytuację, jak ja się zachowuję, co ja robię, jak ja się zachowałem, jak ja w tym wszystkim wyglądam, jak tutaj wyglądają moje działania, kim ja jestem tutaj w tej relacji. I tak, żeby on po prostu mógł ochłonąć i wtedy może znalazłby taki spokój i coś by to pomogło, ale tu jest tak dużo napięcia i takiego przejęcia w nim, że w tym wszystkim się gubi po prostu. Tak jakby też może dialog, komunikacja pomiędzy wami w jakimś sensie, nie wiem, może by coś pomogło, ale potrzeba tutaj jakiegoś takiego spokoju trochę duchowego, takiego podejścia. Dobrze, trzecia grupa.
Tęskni ten ktoś za tobą, bardzo jest nieszczęśliwy, smutny, taki rozczarowany całą tą sytuacją, w jakiej się znajdujecie, tymi okolicznościami, jak one wyglądają i tak jakby też zdawał sobie sprawę, że też tobie, ty możesz mieć takie podobne samopoczucie, ciebie też może to wszystko jakby <clears throat> nie uszczęśliwiać i możesz mieć takie gorsze chwile i chciałbym wtedy coś zrobić takiego, tak sobie myślę, tak coś w twoim kierunku, żeby tak powiedzieć ci coś miłego, pocieszyć cię i tak, no tak, żeby zapanowała jakaś taka wzajemna energia zrozumienia w jakiejś takiej sytuacji, w której jest nam ciężko. Jest jakieś wielkie poświęcenie, jest jakiś wysiłek, który oboje wkładamy w to, aby przetrwać, aby, nie wiem, aby ta relacja mogła jakoś, nie wiem, istnieć. No różne tu są wysiłki w różnych celach, ale to jest nie lada wyzwanie, gdzie, no jeśli by się dało, nawet no stanąłbym na głowie, byleby tylko tą sytuację jakoś wyprowadzić na prostą. Także ten ktoś się bardzo, bardzo stara i pomimo tego, że czuje w sobie taki żal, jakiś taki, nie wiem, żal nie wiem, do życia, do świata, do czegoś, że nie jest tak jak fajnie, tak jakby chciał, nie ma satysfakcji w nim odnośnie tego, jak to wszystko pomiędzy wami wygląda. Ale tak go niesie, tak go tutaj prowadzi ta energia ku temu, aby tak polepszyć i swoje samopoczucie, i twoje, na tyle, ile to możliwe. Tutaj nie to, że od razu jakąś rewolucję zrobi, życiową przewróci do góry nogami, tylko tak trochę tego słońca ci dać, sobie dać, nie wiem, coś powiedzieć do ciebie, zrobić jakiś taki miły gest, żeby tak nam się razem zrobiło miło, żebyśmy się tak ciut lepiej poczuli w tej takiej nierównowadze i tak jestem w tym wszystkim. Czuję się taki dotknięty emocjonalnie, brakuje mi ciebie, czuję takie niespełnienie, takie smutki, ale z drugiej strony to cieszę się, że się poznaliśmy, że czegoś doświadczyliśmy, że sobie tu jest taka wiedza, zdobyta życiowa wiedza na temat relacji, miłości, osobowości, wszystkiego właśnie, co wiąże się ze związkiem, z uczuciami, jaką dzięki sobie zdobyliście.
I to jest takie cenne bardzo i to mnie cieszy, bo z Tobą coś przeżyłam szczególnego, co jest takie bardzo wyjątkowe i to jest piękne i to bardzo doceniam, bardzo cieszę się, że to się wydarzyło, że to nastąpiło. Niemniej jednak chciałbym, aby tego było więcej, aby te chwile trwały dłużej, aby coś tutaj mogło się zmienić na naszą korzyść, a jakby żeby to nas aż tyle nie kosztowało, takiego poświęcenia, takiego jakiegoś wysiłku, ponieważ no tak dużo mam tutaj wokół siebie, jestem taki obarczony obowiązkami, to mnie wszystko tak blokuje, przytłacza, hamuje, spowalnia. To jest właśnie blokadą, przeszkodą dla tego kogoś odpowiedzialność, praca, dom. Tutaj bardzo silnie jakby on szczególny wysiłek, wytężenie, koncentracja na sprawach takich tylko jakby zależnych od niego, tak jakby wisi na nim, ciąży wielkie zadanie życiowe, bardzo poważna rola, albo rodzinna, albo w pracy, bo to może dotyczyć obu kwestii, albo tu i tu. Kiedy ja muszę to wszystko napędzać, jestem w jakimś procesie i beze mnie to wszystko by się zawaliło, runęło, ten cały świat. Jestem tutaj takim głównym elementem, mam tego świadomość i nie mogę wyskoczyć, bo wtedy zakłóciłbym rytm wielu ludzi być może, rytm świata i to mnie blokuje, że wiem, że nie mogę tak po prostu przestawić tego całego schematu, ponieważ jestem bardzo odpowiedzialny, bardzo taki sumienny, skrupulatny, dojrzały. Też tutaj pewne zasady, nie wiem, jakieś moralne mogą mieć bardzo duże znaczenie. Czuję odpowiedzialność za to, co robię, z czym jestem związany i na ten moment nie mogę z tego wyskoczyć, nie mogę się, nie wiem, do Ciebie przeprowadzić, nie mogę przyjechać, nie mogę się jakoś przemieścić, nie mogę zmienić pracy, nie mogę zmienić domu. Muszę się uporać z obowiązkami, z wymogami, ze wszystkim tym, czym na mnie ciąży. A zmęczony jestem bardzo, przemęczony i też taki, tak jakby ktoś też mu może dokładał wielu spraw, wielu zadań i on nie ma takiego wytchnienia i też to wszystko jest takie czerpiące energię z niego, zabierające, powodujące też jego i zestresowanie, i też takie obciążenie fizyczne i ciągle jestem w jakimś biegu, w jakimś takim Pędzie taki wir życia tutaj dotyczący spraw domowych, firmowych, rodzinnych, tego typu. Ale tutaj też jakby były takie jakieś ciemne chmury, jest jakaś niejasność, mogą być kwestie pewnego rodzaju problemy, natłok czegoś. Dopóki to się nie wyjaśni, dopóki czegoś nie doprowadzę do końca, nie sfinalizuję, nie domknę, nie przełamię, już nad tym pracuję. To może potrwać jeszcze jakąś chwilę, to ja nie mogę opuścić tego etapu życia i nie mogę nic w tym momencie zmienić na lepsze względem nas, bo muszę to naprawdę dopiąć na ostatni guzik, muszę tutaj być i doprowadzić do momentu, że odejdą jakieś czarne chmury, jakieś ciężkie energie, jakaś trudność, niepewność. No, także to jest jeszcze energia jakiegoś tam, nie wiem, czasu, chwili, z pewnych spraw do zakończenia, do przełamania się. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.